Witaj bardzo serdecznie, tutaj Agnieszka Morawiecka z gabinetu Desprendete. Pomagam ogarnąć chaos emocjonalny, jaki jest w nas, a który może się przejawiać w różnego rodzaju blokadach, w jakimś może bezsensie życia, w ciężkości w życiu, ale może też się przejawiać w różnego rodzaju chorobach, bólach, tych duszy, ale też tych fizycznych. I dzisiaj chciałam Ci opowiedzieć o atmosferze świątecznej. Zbliżamy się do świąt, do okresu, no właśnie świąt. Najpierw mamy święta Bożego Narodzenia, potem mamy Nowy Rok. Więc to jest taki czas przełomowy. Teraz też będzie, no ja akurat to nagrywam przed przesileniem zimowym, ty będziesz to oglądać po przesileniu. Więc jest to czas sporych zmian, sporych rzeczy, które się wydarzają. I bardzo często podchodzimy właśnie do różnego rodzaju takich przełomowych rzeczy, takich wydarzeń. To nie muszą być teraz święta, ale na przykład czasami do urodzin. Dzisiaj jestem jakąś osobą, jutro mam już urodziny, to już będę fajna. To jest tak, jak mamy 18 lat. Mamy jutro urodziny 18, to dzisiaj jeszcze jestem takim głupim małolatem, ale jutro to już jestem dorosły człowiek. No i właśnie tak jestem. Dzisiaj jestem dorosły człowiek, wczoraj byłam <laughs> małolatem, nie? No i właśnie tak chcemy, że coś się zadzieje, coś magicznie się zadzieje i to sprawi, że po prostu coś się w naszym życiu zmieni. Chcemy takiej magicznej różdżki, takiej siły magicznej, która sprawi, że coś będzie. I właśnie dzisiaj chciałam Ci to wszystko przekazać na podstawie właśnie atmosfery świątecznej, że bardzo często chcemy świąt takich magicznych, takich wspaniałych. Teraz mamy w telewizji mnóstwo reklam, w telewizji, ale na ulicach, wszędzie po prostu nam pokazują, jakie te święta są piękne, wspaniałe, oświetlenia i tak dalej. I z jednej strony w duszy, tak w nas zaczyna się pojawiać coś takiego, taka tęsknota i taka chęć właśnie, żeby te święta były takie super, takie specjalne, takie A potem przychodzą te święta, potem odchodzą, a potem się to wszystko kończy. I w końcu były święta, święta, święta i po świętach. I już jesteśmy po świętach. Te święta nie będą zależały od tego, co się dzieje, od tego, co ty byś chciała, co byś chciała, jakie masz życzenia. Te święta będą zależały i ta atmosfera świąteczna będzie zależała tylko od ciebie, od tego, jak ty podchodzisz, jak ty się czujesz, z jakiego miejsca ty kreujesz. Na czym to polega? Polega to na tym, że wszystko, co robimy, wszystko, no właśnie, tutaj lepienie pierogów, przygotowywanie stołu, samo siąście przy tym stole, czy nawet samo kupowanie prezentów, z jakiej ja atmosferze to robię. Jeżeli ja to robię w pośpiechu, w biegu, o Boże, bo trzeba, czyli z takim napięciem, to te święta będą napięte. W momencie, kiedy ja w tym biegu zatrzymam się, ale tak wewnętrznie, to nie chodzi o to, żeby nie biegać, no bo bardzo dużo ludzi, ale ja się spieszę, ale tak, ja też czasami wychodzę na ostatnią chwilę, ale można biec fizycznie, ale w środku, w duszy być spokojnym. Biec nogami, ciałem, ale nie duszą, po prostu tutaj być skupionym, być w sobie. I to jest taka aktywność, nie wiem, takie nastawienie, które po prostu samemu trzeba wypracować. Trzeba nad tym pracować, przypominać sobie i po prostu w tym być. I właśnie atmosfera świąt, to wszystko, jak będą te wyglądały te święta, jak będzie wyglądał ten nowy rok, jak będzie wyglądać, to wszystko zależy od ciebie, ale od twojej świadomości, od tego, na ile i jak chcę, żeby ten rok wyglądał. Ale nie w sensie chcę, no chciałabym, tylko chcę i ja to kreuję, ja wychodzę, ja to tworzę. Jeżeli masz ochotę, zapraszam Cię do, ale to już jest zakup nagrania, warsztatu Integracje Emocjonalne na koniec roku. I tam podsumowujemy rok, przyglądamy się jemu, po czym tworzymy też nowy rok, ale właśnie z intencją, nie ze zdarzeniami, nie z tym, co chcę osiągnąć, jak ja się chcę czuć, jak chcę, żeby wyglądał właśnie mój rok, ja chcę, żeby wyglądały moje święta, ja chcę, żeby wyglądało moje życie.
Jeżeli podobało Ci się to nagranie, to się nim podziel, zalajkuj, zasubskrybuj się na mój kanał. W opisie znajdziesz więcej informacji. Jeżeli masz ochotę popracować nad swoim nastawieniem, czy w ogóle porozmawiać, zapraszam na bezpłatną rozmowę. Też na dole znajdziesz link. Na razie cudowności, wspaniałych, spokojnych świąt i nie takich spokojnych, nie wiadomo czym, tylko spokojnych, żebyś poczuła w sobie ten spokój, spokój, ciszę, takie zatrzymanie, bliskość, bliskość z innymi. A to tylko możemy jakby poczuć, kiedy się zatrzymamy. Inni może mogą pędzić, niech sobie pędzą. Ale jeżeli ty się zatrzymasz, możesz poczuć bliskość z nimi. I do tego bardzo serdecznie Cię zapraszam. Tego Ci życzę z całego serca. Cudowności. Pa, pa.